Siemaneczko, z tej strony ja, Irgi, i witam Was na odcinku, a bardziej tutaj na recenzji takiego oto polybaga o numerze 30675 Tournament Training Ground. Tutaj zapomniałem zerwać tej ceny. <laughs> Kupowałem to w takim sklepie. I po prostu o. I jak tutaj widzimy, mamy dwie minifigurki. Tutaj Cole i taki wilczy wojownik. Wiem, że już trochę po premierze tego zestawu jest. O, ostrość. Ale no, właśnie szukałem go wcześniej kiedyś, żeby nagrać tą recenzję, lecz go nie mogłem znaleźć. Więc teraz ja go otwieram. Może też go otworzymy. Proszę, ja go otwieram. Wysypujemy zawartość. O, proszę. To jest zawartość, bardzo mała instrukcja. Taka, no, typu właśnie polybag. I co? Lecimy do składania. Więc jak widzieliście podczas nagrywki, zestaw budował się bardzo fajnie. Znaczy nie zestaw, tylko polybag. Jest również bardzo fajny. Mamy Cole'a. <clears throat> Mamy takiego oto Cole'a. Cole z tego nowego turnieju źródeł. O, jest ostrość, tak wygląda. Z tyłu ma takie logo smoka źródła. Ma ściągane włosy, drugą główkę, tu ma jedną taką uśmiechniętą, drugą ma taką bardziej złą. I dostał w zestawie taki młotek oto mały. Nie wiem nawet, jak go pokazać. Taki młotek, zwykły młotek, z trzech klocków się składa. Teraz przejdziemy do drugiej figurki. Tak wygląda, jest to wilczy wojownik. Proszę. Z tyłu ma takie logo wilczej maski. Został wyposażony w dwa pazury. Takie. Czyli jak Wolverine. Ma ściąganą maskę. Tu ma jedną taką buźkę. Tylko z niebieskimi oczami i zębami. Drugą ma taką normalną. No, wiozci się.
O, taką. Więc no. Teraz przejdźmy do samej budowli, tylko żebym ją tak ściągnął, żeby jej nie rozwalić. O, proszę. Tak wygląda świątynka taka mała. A polega na zabawę na to, że jak tu chcesz tu pójść i to no, minifigurka staje, to o nie, ja chcę wziąć miecz, a tu wybucha to jakby. O, proszę. No. I tak to wygląda. To można podpiąć do areny turniejowej. Teraz Wam się wyświetla zdjęcie. Tak to wygląda właśnie z areną turniejową, którą posiadam. I no, tutaj jest takie małe, nie wiem, takie coś podobnego do daszka. Tu są właśnie te stady, na których się wpina. Od dołu zwykłe takie. Tu ma taki fajny jakby mostek, coś tego typu. Z tyłu nic ciekawego, o nie dopiąłem klocka. Nic ciekawego tutaj z tyłu nie ma. Ale tak według mnie to zestaw, znaczy polybag bardzo udany. Mamy też kilka zapasowych klocków. Już Wam je pokazuję. Takie oto zapasowe klocuszki, ta maska Cole'a, ten miecz, kilka takich klocków. I ja Wam dziękuję za oglądnięcie tego. Zostawiajcie łapki do góry, subiki tam na dole i zapraszam do następnego filmiku. Nie, przepraszam. I widzimy się w następnym odcinku. Siema!